Siema wszystkim, jestem Grzesiek. Chciałbym pozdrowić swoją żonę, swoje dzieci, całą ekipę z Gaszowic i Ciebie, Damian, szerokości Ci życzę, a jutro piję. Na razie, zapraszam do Road Vloga.
Dzień dobry, witam wszystkich. Kolejnego dnia. To już mamy chyba wtorek. Dzisiaj jedziemy do Anglii. Ale zanim to nastąpi, to chciałem wam tylko pokazać. Wstałem. Jest przed 8. Firma, którą się rzucam, jest w takim miejscu, bo wczoraj tam byłem, że nie jadę tam przed 8, ponieważ tam nie ma gdzie zaparkować, a jak będą mieli zamknięte, to znowu będę musiał odjechać. To kupę. Kupę. Jestem chyba 5 km od tej firmy, a jest to w miarę blisko, znaczy w miarę blisko Paryża, może nie centrum, ale w miarę blisko Paryża. I nie ma tam miejsca. Stałem na noc w takim miejscu, o. Znalazłem sobie taką miejscówkę pod Carrefourem. Tutaj jest wjazd do Carrefour Drive'a. I w zasadzie to jest koniec parkingu, bo ten parking jest, tak jak widać, ogrodzony z tej strony. Tam jest ogrodzony. Ja wiem, że ogrodzenie dużo może nie daje, ale miałem przynajmniej jakąś namiastkę bezpieczeństwa. Bo słyszałem, że różne dziwne rzeczy dzieją się w okolicach Paryża ostatnio, także no. Tymczasem zaczynamy kolejny odcinek. Odezwę się do Was już po rozładunku. Pyk!
Turn right. Then, turn right. Turn right. Then, turn left. Turn left.
Zamknę szybę, żebyście mnie słyszeli. No, jak widać lub nie, ja już jestem po rozładunku i sobie przebijam się właśnie przez ruch drogowy w Paryżu, bo to jest po prostu makabra w tym mieście. Na szczęście nie stałem jeszcze w żadnym korku i pu, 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 lepiej, żebym nie stał, bo mi się spieszy. Rozładunek miałem na takim zadupiu, w takim centrum. Wiecie, no z racji polityki firmy i mojej polityki w sumie, bo też nie chciałbym im zaszkodzić, całkiem niepotrzebnie swoją własną głupotą, czy tym, że chciałbym wam coś pokazać. No to nie bardzo chciałem kręcić tam, gdzie się rozładowywałem, bo to jest taka firma, że może ktoś tam jeszcze jeździ, a po co, nie? Ale kurde, <laughs> mówię wam, wjechać tam to była tragedia. Jeszcze wczoraj w nocy jak tam byłem, to było spoko, a dzisiaj mi drogę zamknęli i musiałem dziś jakimiś wąskimi uliczkami tam dojeżdżać. Makabra. <laughs> Gościu zaparkował na przejściu dla pieszych, to mało co go przestawiłem. No, wjechałem... Pamiętacie, jak wjeżdżałem na ten most we Włoszech ostatnio? To tak, to tyle miałem miejsca pomiędzy dwoma autami tym razem. Francja. O, jak widać na załączonym obrazku, pingwin patrzy i obserwuje. Jedziemy z kolegą na dwa auta do Anglii. No i tak się przebijamy powoli przez te wioski francuskie w stronę Calais. No i ciekawe co tam... No jedź, jedź, jedź. No i ciekawe co tam ciekawego dzisiaj się będzie działo. Pewnie w sumie nic, bo to taka monotonna trasa. Natomiast mam pewien plan jeszcze. No zobaczymy, czy to wypali, czy nie wypali. No. Uhuhu!
Muszę wam przyznać, że to jest moje ulubione rondo we Francji. Nieopodal Rouen, jakby ktoś pytał, z japońską bramą Torii. Fajnie to wymyślili. Ale społeczność Japończyków, z tego co wiem, w Japonii jest dość spora. Co prawda największa podobno, nie wiem jak to się mówi, na Polaków się mówi Polonia. Największy, że tak powiem, ilość Japończyków, którzy mieszkają w Europie, jest podobno w Düsseldorfie. Tak słyszałem. Ale w całej Francji też ich jest dość sporo. Zresztą we Francji jest kilka ambasad chyba nawet, znaczy oddziałów. Bo wiem, że jest w Lyonie chyba ambasada, jest w Paryżu i gdzieś jeszcze. Także no. Jako ciekawostkę wam powiem tylko to, że w Japonii jest coś takiego jak syndrom paryski. Tak bym to nazwał. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa tam po japońsku, ale generalnie chodzi o to, że Japończycy wyobrażają sobie Paryż jako takie idealne miasto, romantyczne, w ogóle pełno zabytków, wow. Przyjeżdżają i w większości przypadków są strasznie tym miastem rozczarowani. I czasami to rozczarowanie sięga tego stopnia, że oni się psychicznie nie mogą pozbierać po wizycie w Paryżu i to się nazywa syndromem paryskim. Ja nie powiem, też byłem mocno rozczarowany Paryżem, jak pierwszy raz zobaczyłem to miasto, więc jestem w stanie to trochę zrozumieć. Taka sytuacja właśnie na stacji. Z kolegą wyjeżdżamy już. Remontują stację. Tylko jeden, znaczy dwa dystrybutory. Jest z prawej i z lewej jest czynny jeden po prostu, nie? I jest taki kocioł na tej stacji, że masakra. Paliwo leci po prostu w tempie takim, że to jest nie do opisania. A dodatkowo nie odbija pistolet i dobrze, że mnie kolega poinformował. To ja już się pilnowałem, bo on z pół litra paliwa rozlał. O, i teraz wam sprzedam hita, bo wyjeżdżamy spod... No, wziąłem aparat do marketu, ale było szybka piłka i nawet nic nie nakręciłem. Kolega już wyjeżdża, ja wyjeżdżam za nim. A byłem bez reklamówki i wyobraźcie sobie, że skończyłem na zakupach tylko tego. Bagietka i bułeczki maślane. Sam jestem w szoku. Duma mnie rozpiera normalnie. Kierunek Calais. Kierunek Calais. Jedziemy dalej. Fajny parking swoją drogą tutaj.
No jedź! To, co tu widzicie, to są ludzie czekający na pociąg. W kolejce. Ponieważ jest ona tak duża, że tam przy bramkach się nie mieści. 2-3 godziny tu spędzę. Masakra. A miało być tak pięknie. Miało nie wiać w oczy. I ociekać szczęściem. Masakra. O, autobusik na mnie czeka. A! <laughs> Powiem ci, że gdyby nie ty, to mógłbym powiedzieć, że pierwszy.